Witamy Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj naszym rozmówcą jest ojciec.
Stanisław Kawa, franciszkanin, duszpasterzuje przy parafii świętego Antoniego we Lwowie.
I jesteśmy na tym samym etapie, co niegdyś. Jest znowu, może nawet nie walka, ale prośba o zwrot domu parafialnego na potrzeby wiernych Kościoła Świętego Antoniego, Sanktuarium Świętego Antoniego. Na jakim jesteśmy etapie?
Na etapie zbierania podpisów po prostu chcemy się zwrócić do władz Ukrainy, do władz administracji Lwowa, aby chcieli nas usłyszeć w końcu. Parafii dla rozwoju jest potrzebny ten budynek, bo po prostu nie ma miejsca ani dla katechizacji dzieci, ani dla jakiejś działalności nawet duszpasterskiej, bo parafia musi mieć zaplecze, musi mieć jakieś biura, musimy przyjmować interesantów, czyli parafia, załatwiać pogrzeby, krzty, musi być jakaś biblioteka. Po prostu w tej chwili parafia cierpi na taki bardzo poważny brak infrastruktury w postaci konkretnych pomieszczeń, gdzie by można było realizować te cele kulturowe, duszpasterskie, oświatowe, które są też zgodne z statutami parafii, no bo parafia też nie tylko służy dla kultu, ale też ma cele i pewne społeczne, służy też społeczności.
Czy parafia Świętego Antoniego zgodziłaby się współużytkować szkołę muzyczną i czy szkoła muzyczna i władze miasta by się na to zgodziły?
Tu by trzeba było pytać na pewno szkołę i władz miasta. Na pewno byłoby jakimś, powiedzmy, takim przejściowym wyjściem współużytkowanie, bo tak trudno by sobie wyobrazić, żeby można było tą szkołę eksmitować od razu. Można by było jakoś się dogadać w jakimś czasie, powiedzmy, parafia ma udostępnione jakieś tam pomieszczenia, szkoła muzyczna też tam używa, no ale na pewno by trzeba było myśleć jednak o lepszej lokalizacji tej szkoły. Dlaczego? No szkoła nie ma parkingu, przyjeżdżają rodzice dzieci, nie mam gdzie się zatrzymać. Myślę, że dzieci, powiedzmy, mogłyby mieć bardziej dogodne warunki do kształcenia się i widać, stan techniczny tej szkoły też jest bardzo kiepski i wiele lat się już nic nie robi w tej szkole. Właściwie to idzie budynek ku ruinie. Warto było może pomyśleć o jakimś bardziej godnym miejscu dla tych dzieci i pewno lepsze jakieś warunki muzyczne, no bo ta szkoła właściwie to, to był klasztor, była plebania, to nie był budynek wybudowany dla szkoły. Można coś pomyśleć o tym, co by było typowo dla szkoły muzycznej, takiej europejskiej, gdzie dzieci, powiedzmy, naszego kraju mogłyby zdobywać dobrą edukację muzyczną na najwyższym poziomie.
No, myślę, że władze naszego miasta, gdyby chciały, to by na pewno dały taki budynek, nawet na samej Łyczakowskiej taki jest i pewnie nie jeden, ale widocznie nie ma tej dobrej woli.
No, obawiam się, że od dwudziestu pięciu lat właśnie czekamy na tą dobrą wolę, bo tutaj tylko idzie o dobrą wolę. Może być budynek, może być plac, środki pieniężne zawsze można znaleźć. Dzisiaj wiele jest instytucji międzynarodowych, które by mogły wesprzeć w tej inicjatywie i miasto, i parafię. Po prostu brak dobrej woli. No i tyle.
I co pozostaje parafianom Kościoła Świętego Antoniego?
No wierzyć chyba w cuda, bo <laughs> brudzić już chyba trudno.
Jak się do tego ustosunkowuje Kijów?
Kijów. No Kijów zależy na jakim etapie naszych starań się ustosunkował, bo w Kijowie też się władza zmieniała i się zmieniały opcje polityczne. Kijów zasadniczo nie jest dysponentem tego obiektu, więc tutaj Kijów nie ma nic do powiedzenia, raczej może jakoś w jakiś sposób naciskać na administrację lokalną. W jaki sposób nie wiem, bo to są już pewne rozgrywki chyba raczej wewnątrz, że tak powiem, państwowe, ale cały czas mówię, to jest gestia i chęć i dobra wola wyłącznie tylko administracji miasta Lwowa.
Ile jest grup parafialnych, które potrzebują lokalu mniejszego bądź większego?
osiemnaście.
I te osiemnaście grup zbierają się we wszystkie dni tygodnia i przeszkadzają sobie.
No, bywa tak, że nawet są pewne nieporozumienia z tego powodu, że gdzieś tam się w tym samym czasie może umówić kilka grup, czy nawet dwie grupy i jakoś muszą jedno pomieszczenie podzielić, albo spotkanie skrócić, albo po prostu któraś grupa musi po prostu odejść sobie. To trochę jest takim problematycznym, że tak powiem, delikatnie mówiąc.
Tutaj apelujemy do Rady Miejskiej Miasta Lwowa o zwrot domu parafialnego dla potrzeb wiernych w sanktuarium Świętego Antoniego.
Dokładnie. Potrzeb wiernych, którzy są obywatelami tego kraju, płacą podatki w tym kraju, podtrzymują ten kraj swoimi modlitwami, modlą się o pokój i warto też o nich zadbać.